Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Wspaniałe dzisiaj to trzecie miejsce. Jak się czujesz po takim pięknym momencie?
Nie, no fajnie, ja się niezmiernie cieszę, że, że na pewno jest trochę szkoda, że tak nie było na Mistrzostwach Świata, bo gdyby były takie równe warunki jak dzisiaj, to na pewno byłaby dużo większa szansa i naprawdę dzisiaj te skoki, e, Kamil super skakał, myślę, że moje skoki były bardzo dobre. Chłopaki też nie, nie zepsuli, żaden nie zepsuł skoku i to jest bardzo ważne, więc dlatego no to trzecie miejsce całkiem zasłużone. Myślę, że tam był, jest duży nadskok Austriaków i, i, i Norwegów, ale o to trzecie miejsce zawsze możemy walczyć i myślę, że, że jeśli szkolenie w Polsce pójdzie do przodu, to i wyżej.
No właśnie trochę tak szkoda, że, no, że tydzień temu nie było dokładnie tak samo, tak byśmy tego chcieli.
No na pewno byśmy chcieli, no ale no, e, taki jest świat i no tak, tak się zdarza, więc e, to jest sport i trzeba się z tym pogodzić po prostu i dalej iść do przodu, nie myśleć o tym, co było, tylko o tym, co będzie.
Te trzy twoje dzisiejsze skoki chyba były bliskie doskonałości, bo właśnie wszystkie bardzo dobre wydawały się.
O, trochę pierwszy w konkursie był, troszkę za, za, za bardzo się wyhamowałem w powietrzu. Ten naprawdę już był fajny skok, także stać mi naprawdę na dobre skoki, tym bardziej, że tutaj w treningu skakałem już bardzo dobrze i po prostu tylko trzeba było normalnie skoczyć. Jak widziałem, że Kamil skoczył daleko, wiedziałem, że jest szansa, żeby to trzecie miejsce zostało. Potem przede mną Freund, słyszałem tylko, że daleko skoczył, nie wiedziałem ile, więc musiałem po prostu skoczyć jeszcze lepiej.
No właśnie, był przed tym finałowym skokiem jakiś taki dodatkowy stres, jak słyszałeś, że Freund daleko poleciał?
Stres zawsze jest, to zawsze towarzyszy zawodnikowi, z tym se trzeba umieć na pewno dawać radę, ale to jest bardzo ciężkie, więc powiem szczerze tak, że jak zawodnik jest w formie, to często ten stres pomaga. Dodaje jeszcze bardziej takiego powera.
A ty się czujesz teraz w takiej formie właśnie?
Ja myślę, że tak. Ja myślę, że, że od jakiegoś czasu cały czas moje skoki są naprawdę na światowej czołówce, więc dlatego te, mogę liczyć na to, że jestem w stanie walczyć o, o podium do, do końca tego sezonu.
No właśnie, jak się porówna tę twoją dyspozycję i na przykład Janne Ahonena, który też kończy karierę, no to trochę przykro patrzeć na Fina.
No i dlatego moja decyzja uważam, że była słuszna, że trzeba zakończyć wtedy, jak się jest dobrze. Janne popełnił troszkę błąd, że wrócił, bo on skoczył jak dobrze skakał, więc mógł sobie naprawdę zostać tam, to, to robić to, co, co lubił. Widocznie coś, coś musiało wpłynąć na to, że Janne wrócił. No, teraz kończy i jest to taki troszkę zupełnie inna sytuacja, bo już nie jest, e, nie jest no, w takiej dobrej formie i to jest wtedy ciężko zakończyć, więc dlatego ja się cieszę, że, że ta moja forma jest dobra i obiecałem i siebie, i Hanu, że nie popełnię takiego błędu, żebym miał wracać.
A wierzysz, że polska drużyna po, po zakończeniu przez ciebie kariery dalej będzie w stanie walczyć o podium?
I ja sam dołożę wiele, wiele starań do tego, żeby im pomóc w tym, żeby walczyli.
W takim razie dziękuję i gratuluję.
Dziękuję.